Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na ostatni odcinek Board News w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Przyjmijcie od razu moje najserdeczniejsze noworoczne życzenia, oby ten nowy rok obfitował w całą masę fantastycznych planszówek. Niech wydawcy nas zaskoczą, abyśmy mogli powiększać nasze kolekcje gier i aby nasze regały to udźwignęły, tak samo jak zresztą <laughs> budżety. Tego Wam bardzo serdecznie życzę. Gdybyście mieli jeszcze chwilkę i oglądali ten odcinek w Sylwestra, to serdecznie zachęcam do zagłosowania jeszcze na ostatnią chwilę na grę miesiąca grudnia, a także na grę roku, najlepszą planszówkę dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Link do głosowania znajdziecie w opisie poniżej. Natomiast kontynuując naszą świąteczną tradycję już, moi drodzy, nagroda dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że w nowym roku pozwoli Wam być bohaterami. Wydawnictwo Galakta ufundowało swoją planszówkę w postaci bohaterów Tenefyru. I tę grę możecie wygrać w ramach konkursu dla subskrybentów kanału OnTable. Jeśli jeszcze nie wiecie, co zrobić, to wystarczy po prostu tutaj ze mną być. Fajnie, jak dacie znać również o sobie w komentarzach poniżej. I oczywiście sprawdźcie sobie też wyniki poprzedniego konkursu w opisie pod tym odcinkiem. Cóż wydarzyło się w minionym tygodniu? Poza tym, że newsów będzie mało, bo mamy świąteczną przerwę, to ja się troszkę napracowałam i zaproponowałam Wam Waszą grę miesiąca listopada, a także polecane przez Was planszówki, takie najlepsze na długie zimowe wieczory. Zerknijcie sobie, bo tych wieczorów przed nami całkiem sporo, więc może się zainspirujecie. Natomiast nie tylko dla fanów Everdella, chociaż może właśnie szczególnie dla Was, moi drodzy, zebrałam w jednym miejscu, w jednym odcinku wszystkie pięć dodatków do tej planszówki, opowiedziałam Wam o nich, więc jeśli jeszcze nie słyszeliście, to serdecznie odsyłam do tego materiału. Dzisiaj natomiast zapraszam na sylwestrowy i noworoczny jednocześnie Board News, w którym będzie krótko, zwięźle i treściwie. Natomiast mam nadzieję, że również Wam się on spodoba. Super fajnie, jak zostawicie kciuki w górę. No i co? Zaczynamy. Dobre wieści od wydawnictwa Lucrum Games, zarówno dla miłośników karcianek, jak i miłośników Thorgala. Moi drodzy, kampania karcianej wersji gry Thorgal właśnie od Lucrum Games ma wystartować ponownie w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przypomnę Wam, że w tej grze wcielimy się w przywódcę jednej z czterech frakcji, czyli wikingów, ludzi z gwiazd, banitów bądź też możnowładców. Następnie zbierzemy drużynę sprzymierzeńców i bohaterów, których będziemy wspierać ekwipunkiem, tajemniczymi artefaktami i zwierzęcymi towarzyszami. No i tak wyposażona drużyna wyruszy na niebezpieczne wyprawy, by podbić odległe krainy. A Ty, drogi graczu, pomożesz im w tym, zagrywając ze swojej talii przeznaczenia karty z różnymi, stałymi bądź też natychmiastowymi efektami. Jeżeli więc w efekcie tej kampanii chcecie zostać posiadaczami karcianej wersji Thorgala, to zapiszcie sobie marcowy termin w Waszym kalendarzu.
To ma być sprytne połączenie gry w kółko i krzyżyk wraz z równie znanym papier, kamień, nożyce w wersji planszowej, a konkretnie w wersji kafelkowej. Oto najnowsza zapowiedź od wydawnictwa Lucrum Games, czyli gra Lynx. Według informacji od śląskiego wydawcy gra ma pojawić się w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak wspomniałam, będzie to gra kafelkowa, w której gracze starają się ułożyć trzy kafelki w swoim kolorze. Każdy gracz posiada zestaw kafelków z symbolami kamienia, nożyc i papieru, które można kłaść na planszy stroną odkrytą bądź zakrytą. I to, jaką stroną kafelki położymy, będzie miało spore znaczenie. Same kafelki będzie można blokować, co uniemożliwia ich odwrócenie na drugą stronę. I jeszcze kilka szybkich aktualizacji od wydawnictwa Lucrum Games, jeśli chodzi o ich zapowiedziane planszówki, które to pojawią się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A zatem, moi drodzy, w styczniu ma pojawić się gra w Oparach Miłości, natomiast w lutym na sklepowe półki zagościć ma gra Zamiast Nas. Kraken z kolei, czyli kolejna planszówka od Lucrum Games do kupienia będzie w kwietniu. Inkling ma pojawić się w drugim kwartale nowego roku, natomiast zapowiedziana nie tak dawno gra właśnie od Lucrum Games w polskiej wersji językowej swoją premierę ma mieć w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Szybkie, zaskakujące, małe, ale epickie zapowiedzi na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No i cóż, pozostaje nam trzymać kciuki, aby ukazała się również polska wersja językowa. Natomiast jeśli chodzi o tę angielską, przygotujcie się więc do poruszania po niebezpiecznym świecie Westeros, gdzie sojusze są kruche, zdrady powszechne, a los waszych domów wisi na włosku. W tej grze gracze wcielą się w potężne rody siedmiu królestw, z których każdy walczy o władzę, wpływy i kontrolę nad Żelaznym Tronem. Co ważne, gracze wykorzystywać mają mechanizm kości o ograniczonym działaniu, aby strategicznie wybierać akcje takie jak spisek, szept, wydarzenie, marsz i żegluga. Co więcej, gracze będą władać ogromną mocą swoich domów dzięki kartom wielokrotnego użytku, które pozwalają im spiskować przeciwko innym, organizować wielkie wydarzenia i brać udział w ekscytujących bitwach, a zatem wojna w całym Westeros, obleganie zamków, zdobywanie ziem i zawieranie kluczowych sojuszy oraz ich zrywanie, rzecz jasna, to powszechne działania po to, aby po sześciu rundach zasiąść na Żelaznym Tronie. Oto najgorętsza zapowiedź końcówki roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Link do roboczej strony kampanii tej planszówki zostawiam Wam w opisie. Coś dla miłośników Kemeta od wydawnictwa Matagot na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Na razie dość ogólna i mm, jednocześnie wiele mówiąca i niewiele mówiąca zapowiedź, że będzie to związane z właśnie grą Kemet, ale czy będzie to rozszerzenie, czy może to będzie nowa edycja tej gry, o tym mamy przekonać się w nowym roku, a więc szykujcie się na ciepełko.
Nowa samodzielna gra oparta na klasycznych mechanizmach Catana, czyli jednej z najsłynniejszych gier planszowych wszechczasów, gdzie nowe elementy rozgrywki, w tym elektrownie, żetony energii i wydarzenia środowiskowe, mają dodać nowych strategii i historii do znanych już Wam podstaw. W tym nowym Catanie zamiast budować wioski na odległej wyspie, będziemy mogli rozwijać branżę energetyczną. No i musimy podjąć decyzję, czy zainwestować w czyste źródła energii, czy wybrać tańsze paliwa kopalne, potencjalnie powodujące katastrofalne skutki dla całej wyspy. Premiera tej nowej wersji gry ma odbyć się na wiosnę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A czy wiecie, jak na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prezentuje się ranking najlepszych planszówek na Board Game Geek? Otóż wciąż Brass Birmingham zajmuje miejsce pierwsze, które to przejął i wybronił w tej małej wojence z Gloomhaven. Ale cóż to, na drugim miejscu jest Pandemic Legacy sezon pierwszy, a wspomniany już wcześniej Gloomhaven dopiero na trzecim. I od razu dodam, że mała jego wersja, czyli Szczęki Lwa, pną się do góry w tym rankingu obecnie na miejscu ósmym. Ot taka mała ciekawostka dla Was.
Hejże, tu Michał. Jeżeli organizujecie planszowego Sylwestra i zaprosiliście sporą liczbę osób, macie dwie opcje. Albo dzielicie gości na stoły i każdy gra w co tam chce, albo zbieracie wszystkich przy jednym i gracie w imprezówki. Taką grą, i to z Polski, jest właśnie Raven Mana, czyli karcianka od czterech do dziesięciu graczy, w której wcielacie się w członków zwierzęcej rodziny. Jedno z Was przejmie rolę kruka, którego zadaniem jest opętanie pozostałych graczy, przekazując im kartę z piórem, zanim jego tożsamość zostanie ujawniona. W swojej turze będziecie zagrywać karty, wymieniać się nimi, aktywować różne pomieszczenia, zamieniać miejscami przy stole z innymi graczami, a także ogłuszać i zabijać nawzajem. I tu fajne rozwiązanie, bo w wielu grach tego typu śmierć oznacza odpadnięcie z gry i nierzadko długie oczekiwania na kolejną partię. Tymczasem w Raven Mana duchy nadal pozostają w grze, utrudniając ją wszystkim poprzez ogłuszanie i mordowanie. Sama tematyka aż bije po oczach za sprawą nierzadko dość brutalnych, ale bardzo klimatycznych i mrocznych grafik. Także jest to tytuł raczej dla starszych graczy, a czas na jego wsparcie macie do szóstego stycznia. Dziś krótko, bo niedługo zegar wybije ostatnią godzinę, także to tyle na dziś. Wszystkiego dobrego i do następnego roku.
I na koniec dzisiejszego króciutkiego wydania Board News kilka aktualizacji i przypomnień, jeśli chodzi o zbliżające się eventy. Moi drodzy, trzynastego stycznia nowego roku możecie wybrać się do Lublina, aby tam wraz z trzy K sześć uczestniczyć w festiwalu gier planszowych. Startuje on od godziny jedenastej i będzie trwał do dwudziestej drugiej. Możecie spodziewać się oczywiście Games Roomu, turniejów, bitewniaków, a także sesji R P G. Szczegóły zostawiam Wam w linku w opisie poniżej.
A kto z Was wybiera się na dwudziestopięciolecie śląskiego wydawcy? Mowa tutaj oczywiście o Portalkonie. Moi drodzy, dwudziestego stycznia w Chorzowie na Stadionie Śląskim od godziny dziewiątej do dziewiętnastej ma odbywać się kolejny już Portalkon i dwudziestopięciolecie tego śląskiego wydawcy, a więc możecie spodziewać się całej masy atrakcji, a zatem szykujcie się, bo to już za trzy tygodnie. Kiedy emocje po Portalkonie już opadną, to możecie pomyśleć, jak spędzić zimowe ferie z planszówkami oczywiście, gdybyście mieli ochotę wybrać się na najdłuższy konwent gier planszowych, jaki odbywa się w Polsce, edycja zimowa, to odsyłam Was i serdecznie zapraszam w imieniu organizatorów na kolejną właśnie zimową edycję Boardmanii, która startuje szóstego lutego, a zakończyć się ma osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Cała masa atrakcji z planszówkami, karciankami, bitewniakami na czele i malowaniem figurek, mnóstwem gości będzie na Was w Lublinie czekać. I jeszcze wybiegając troszkę dalej w przyszłość, bo warto takie wydarzenia sobie zaplanować, szczególnie, że to konkretnie ma trwać cały weekend. Weekend pełny planszówek, czyli kolejna edycja planszówek w Opactwie. Jeśli macie ochotę wybrać się na Podkarpacie, to w imieniu mojego patrona, organizatora właśnie planszówek w Opactwie serdecznie zapraszam Was. ósmego i dziesiątego marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kolejny weekend z grami w ramach planszówek w Opactwie. I na koniec jeszcze małe ogłoszenie i aktualizacja zarazem, życząc Wam, moi drodzy, powiększenia w nowym roku kolekcji Waszych planszówek o kolejne epickie tytuły. Warto od razu pomyśleć o odpowiednim zapleczu meblowym na te nasze planszowe cuda, aby Wam się miło i wygodnie grało. I tutaj bardzo miło mi powitać i ogłosić, że do grona sklepów, a w tym wypadku akurat producentów, z jakimi współpracuję, dołącza nasz rodzimy producent stołów gamingowych We Would Play. Piotr jest też moim patronem, no i właśnie moi patroni mają już zapewnioną stałą zniżkę na zakupy zarówno stołów, jak i akcesoriów, które to, jak głosi hasło tegoż producenta, zaprojektowane są przez graczy dla graczy. A zatem myślę, że warto skorzystać z rabatu przy takim wydatku. Ale to nie koniec, bowiem w nowym roku moja baza, wiecie, specjalnych bonusów, zniżek, promocji, ogólnie atrakcji, jakie przygotowałam dla moich patronów, powiększy się o kolejne, natomiast o tym więcej będę Wam mówiła w kolejnych odcinkach Board News. Tak więc korzystając z okazji, serdecznie zapraszam Was do powiększenia grona patronów. Sami ocencie, czy warto, zerkając na mój Patronite. Link zostawiam w opisie.
To tyle z mojej strony na dzisiaj. Jak mówiłam, krótko, zwięźle i treściwie, bo mamy świąteczną przerwę, więc i wydawcy nie zasypują całą lawiną nowości, ale spokojnie, to za chwilę się zacznie. Natomiast troszkę tak w ramach podsumowania, bardzo krótkiego i szybkiego, bardzo Wam dziękuję. Nie tylko za ten ostatni rok, moi drodzy, ale sprawdziłam sobie, ja aż nie mogłam uwierzyć, że pierwszy odcinek Board News, a dziś nagrywam dwieście siedemdziesiąty trzeci, a więc pierwszy, ukazał się w połowie listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Kurczę, pięć lat i około pięć i pół tysiąca newsów. No, to robi wrażenie, ale przede wszystkim super, że jesteście. Bardzo Wam dziękuję za to i cieszę się niezwykle, że po pierwsze ta, ta seria, ten cykl tak się dobrze przyjął, że Wam się podoba. Będę w nowym roku, jak już zapowiada-, zapowiadałam, go odświeżać, odnawiać. Nie tylko graficznie, ale mam taki pomysł, co tu jeszcze fajnego włożyć. Mam nadzieję, że Wam się to również pod względem treści spodoba. Może to nie będzie w pierwszym odcinku w styczniu, ale w styczniu postaram się, aby było trochę świeżości, bo czas na zmiany e, i na lepsze. No więc właśnie, niech ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok będzie dla Was lepszy, niech obfitują same fantastyczne planszówki, no i przede wszystkim te emocje, które będą nam przy rozgrywkach towarzyszyć, nie, niech też są takie, że zapamiętamy je na bardzo, bardzo długo, więc liczymy na Was, drodzy wydawcy. Wszystkiego dobrego, samych pomyślności. No i cóż, widzimy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym, a więc do siego roku. Cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.